Ohajo, z tej strony lavsik, witam was w kolejnym odcinku z gry Pokémon FireRed LeafGreen SoulLink z Norterem.
Ohio.
Wcale sobie nie zapisałem tego na kartce, żeby się nie pomylić. No to lecimy dalej.
Grobańsko.
Grubańsk. No to lecimy dalej z tym super liderem, salą. W ogóle mam wszystkich na 50, aż się pochwalę. Patrzcie, kurwa.
A mi w Meganium się zrobiło.
No coś się zrobiło.
Patrzcie. Baolif.
Baolew. Baobab. Dobra, gdzie ja tu byłem, a gdzie ja nie byłem? Z tobą się nie biłem.
Właśnie. My tu byliśmy?
Tak. Tutaj ktoś umarł.
A no tak, przecież to było 15 minut temu. Co?
Ktoś tu przecież umarł ostatnio.
Ciekawe kto.
No ciekawe. Nie, ta strona, w to muszę się patrzeć. Zapomniałem, że mam odbite. <laughs> Tak, ja miałem salę normalną.
To? A ja miałem?
Nie pamiętam.
Poison? Nie.
A nie wiem. <laughs> Nie pamiętam, jaką ty miałeś. To wszystko przez to, że przerwy są pomiędzy odcinkami długie.
Jakie przerwy? 15 minut?
<laughs> 15 minut. Zdążyłem się przebrać.
Ja tu byłem.
Zdążyłeś się jasno zrobić z tyłu.
Ale to Giovanni.
Nie, to lider. Skąd wiesz, że to Giovanni?
Bo mam za kola.
W Masaku. Już z wszystkimi się już biłeś?
LOL! Naprawdę?
A tam na dole biłeś?
No właśnie, nie wiem. Tu na dole to jest tu? Nie.
Nie to.
Tutaj.
No. L.
Się biłem. Też się biłem. To wszyscy, tak?
No chyba tak. Ja też się z wszystkimi biłem chyba.
XD.
No to sobie nie przypomnisz, jak miałeś salę.
<laughs> No, <laughs> najgorzej.
<laughs> Kogo by to A, Stalniak idzie na pierwsze.
Dobra, lecimy z tematem.
Welcome to my hideout. Tak, chciałeś się odnowić, a znowu cię znalazłem.
Wow.
Znowu cię pokonam.
Greatest Drainer, ale Magajer.
On umówił u mnie. U mnie.
Nuzleaf.
A.
Aha, Darki.
Albo trawiasto.
Darki były chyba. Na Darki dobre są fightinki.
Darki. Robaki. Iron Defense.
Ma co?
Spróbuję tak to zrobić.
Ej, gdzie jest Power Up Punch?
Nie ma.
Bug.
Kurde, uśpił mnie gnojek. Ja tu chcę defa boostować, to mnie usypia.
Sableye. Sableye to jest Ghost Dark?
Dark Ghost. Mhm.
Chyba muszę zmienić Pokémon.
Najlepszy byłby typ Fairy, którego tu nie ma.
To może typ Rock. Earthquake działa na każdego.
No prawie.
Sharpedo.
No kurde, sam się klepie.
Jest Energy. Sharpedo. Jakiś trawiasty może.
Ale mało mi bije. Czemu tak mało?
Za dwa. Solar mama.
Uśpił mnie znowu.
Perfective.
A, bo na reflektu poużywał, dobra.
Na razie idzie brawurowo.
No, ja na razie śpię prawie całą walkę.
3. Change Pokemon. Shifter to jest Dark. Dark Fire, Dark Bronze. <clears throat> No to będzie Fighting.
Ta. Śpię prawie całą walkę. Dostał dwa razy. Użył se hiperpotiona, ma znowu full HP. Dzięki, gro.
Chyba przeekspiłem Pokemony chyba. Absol. Absol jest Dark?
Czysto dark.
Prawda?
No, fajnie jest.
Lol.
Dobra, w końcu padł ten walony Noctowl.
Ma 50 poziom.
Vigoroth. Nie zmieniaj.
Perek wzrósł. Player defeated leader Giovanni.
O, mi dupnął counterem. <laughs>
Ej, on mnie nie uderzył chyba ani razu.
Ta, ale ja właśnie dostałem z countera prawie za całe HP.
Truly intense fight. <laughs> Ale intense to było.
<laughs>
Earth Badge.
O fuck, Focus Punch, dobra. Psychik.
Any level.
<laughs> Pokonałem dopiero mu drugiego, nie żeby coś.
<laughs> Lol. Ja nie przyspieszałem tej walki.
A ja trochę, bo kurde spałem przez większość czasu.
<laughs> Ten 26 co robi?
Earthquake.
Earthquake.
Nice.
Lol. Kolejny. Nice. Zobaczmy, czy faktycznie nic nie dostałem.
Hyper Potion. Wow.
Zero. <laughs> Nic.
<laughs> To przydał ci się ten czas przed...
Jesteś dla mnie tak.
Przydał ci się ten czas przed odcinkiem, żebyś potem expić Kacperka.
Tak. Nie lubię Kacperka za Bardzo nie ma ataków fajnych. Dobra.
O, Kangaskhan.
Wiem, że nie ma sensu się leczyć po tej walce, bo jedną sekundę.
Ataki zawsze odnowisz.
Tak. Dobra, co my teraz mamy w planie?
Ej, <laughs> gdzie wy... Jak oszukuję ludzi.
Co? Co ci chodzi?
To oszukista. Dobra, dostałem Earthquake'a. Mogę iść dalej.
Dalej to znaczy gdzie?
No jak to się gdzie dalej idzie? No dawaj. A tu na dół potrzebujesz kata.
Może Victory coś? Jak co? Nie.
<laughs> Ja żartuję. W lewo trzeba iść.
Ale z ciebie jest śmieszek tutaj, o tak, o.
Patrz.
Victory Road.
To jest droga dla zwycięzców.
W lewo. No. Jezu, prawie wcisnąłem Escape, ale to i tak nic nie zmieniło.
Janusz? What?
Jaki Janusz? Czy ty mówisz?
Nie, Janusza spotkałem.
W sali?
Nie. <laughs> Już poszedłem na lewo.
Skończyłeś już? O, wiesz co, ja na ciebie czekam, ty nic nie mówisz.
That's cool.
Ty się nie...
Come on. Dobra, dawaj Janusz. Zobaczmy, co Janusz potrafi.
Ty, przecież on był w drugim odcinku dokładnie w tym miejscu.
No, tylko że teraz ma trochę lepsze poki.
Pokaż. Bad guess, all bad guess.
Muclapu!
Ale on szuka zaczepki normalnie.
Ej, też ognistego poka wystawił na ciebie.
O nie, to jest zły. Może Catchkins. Uff. Wow, nic mi nie zrobił.
<laughs> Wystraszył cię.
Obleję go wodą. Nice.
Pyk.
Entei.
Też ognisty.
Tak?
Blaziken.
Może... Czemu ja używam Water Pulse'a, nie Surfa?
Nie wiem.
Ej, co się dzieje? Czemu nie mogę zrobić?
Stomp, on cię flinchuje. Ma szansę, że ci dziabnąć surf.
Już...
Ty.
Magmar.
To samo ogniste?
Cholera.
Ej. U mnie też jest same ogniste poki ma Janusz.
Nie ma co ryzykować. Earthquake'iem rozwalę wszystko. Charmander znowu? No, oprócz Charmandera.
Hołoł?
<laughs> Tak, Charmandera nie rozwalę.
Czemu Charmander nie lata?
Nie jest levitating?
Charmander? Pierwsza forma?
A czekaj, a to Charizard.
No.
To może być.
O fuck.
Earthquake.
<laughs>
Flareon. XT, ale się przysrał do tego typu.
No u mnie też. U mnie też jest samognisty, dobra, Butterfly. Butterfree. No to, bo to starter jego, no tak, startera musiał mieć, no.
Mew. Na Mew będzie dobre.
Jakiś robak, dark.
Ja muszę go na hita zdjąć, koniecznie.
Żeby się nie zdążył przetransformować.
Jak przetransformować.
No, przetransformować w ciebie.
A no tam. A.
Typhlosion, dobra.
Robaka go spróbujemy.
Ty robaku. I Meknara. Słońce jest u ciebie, lol? Kto włączał słońce? Solar by się włączył od razu.
O kurwa. Czemu on wywala więcej niż ja? Nie rozumiem.
Bo jest potężniejszy.
Nie.
What? I was just careless. You gonna pay.
Jezu. Gdzie były boty?
O, potrzebuję więcej praktyki. O, ty gnoju. Dobra, idę się podleczyć.
O właśnie, przeszło teraz.
Rozdupiłem go prawie jednym Pokemonem. Potrzebujesz więcej praktyki.
No recover przecież.
Splash. <laughs> Co?
Jezu! Co to za kurwo?
Psychik gdzie?
Jezu! <laughs>
<laughs>
O Boże!
Może zmień? Nie wiem.
Jak się gra w te Pokemony? Ej, duchowy będzie u niego dobry?
No, ale on w ciebie też walnie dobrze z psychikiem. Pamiętaj, że słońce działa, możesz spróbować Bayleafem.
O!
A, nie możesz.
Właśnie taki miałem zamiar, ale...
Ups.
O kurwa.
No, to może ja wrócę jednak do miasta jeszcze.
O kurwa.
Nie rób tego.
Ale tak, jak zrobię recover, to tracę turę. Dostaję 50 HP.
Plus coś, bo on cię sklampuje.
Jak użyję...
Bo jesteś złapany w klampa, czyli on cię co turę bije czymś jeszcze.
Co?
Z tego co widziałem.
Ale się zastanawiam o leczeniu. O Jezu, niedobrze. O Jezu. Chyba że zaryzykuję.
I go kopniesz.
Brick breakiem?
Znaczy nie no, czym ty za ile mu uderzyłeś razy? Raz czy dwa?
3.
A, okej.
Właśnie o to chodzi, nie?
Okej, dobra.
Zobaczymy recover.
A i teraz możesz zmienić. Tak mi się wydaje.
Mogę zmienić?
Powinieneś móc już.
No. To będzie chyba lepiej. Reflekt psy.
Reflekt zmniejsza te specjalne ataki. Czy psychiczne, kurde, nie. Fizyczne, sorry, to nie ten reflekt. O, konfuzja.
A teraz jak to wejdzie, to... Ja pierdolę. Widziałeś to?
Ta, nie trafiłeś.
Trafiłem, ale za mało.
A. No, coś się stało.
O nie.
Fuck, no.
Przecież nie to było w scenariuszu.
<laughs> Przecież nie to było.
Co ty miałeś umrzeć? Alakazam. Jebany Mew, coś ty mi zrobił tym Regice'em. O Boże.
Jary, jary. Dobra. Kurde, ja tyle tego
<laughs>
Skatera expiłem.
Już mój Alakazam też był dobry.
No.
O. Piotr, dlaczego mi to zrobiłeś znowu?
Znowu.
<gasps> Mityczny Pokémon.
Skater, item, take.
Oh my god. To się dzieje zawsze.
Zawsze pod koniec.
No i już to.
No, skater. Jesteś kolejnym, który został.
And you're out.
No i fucking play trash. <laughs> Co? O, najgorzej.
Ale już cmentarzysko.
No, trochę już tego jest.
11 chyba tak. 10.
Znaczy, tam masz jednego poka, którego powinieneś usunąć, bo to jest jeden tam niezłapany. No, ale nieważne. Dobra, mapkę. Pokażcie mi mapkę. O cholera.
Oh my god.
Ej, ja bym na Victory Roadzie spróbował złapać.
No możemy iść, no. Ja na Mew już nie trafię u przeciwnika, więc...
Jak to nie? Trafisz. Jeszcze raz będzie z nim walka.
Na tym roadzie?
Nie, na Roadzie nie ja. Oj.
Tak, no to chodzi.
Ale ogólnie jeszcze raz, no. Boże, a nie usunąłem tych, sorry, czekaj, zapomniałem. I to. I nie to, to, o, pyk. Dobra.
<laughs>
Co zrobiłeś? Spadłeś?
Trzeci raz chyba, no drugi.
<laughs> Nice.
Zaraz mnie zabiją dwulevelowe moby.
Ej, ale trochę dziwne, bo on jest nie z pierwszego miejsca. Jak to się stało?
Lol.
We can pass. I can pass.
Co, już mam się tutaj bić?
Nie, to się nie bije, to się idzie.
Co to się robi? A.
Tam oni ci tylko sprawdzają, czy jesteś godny.
Subtelni Sprawdzają moje odznaki.
Ta. Tam był item. Jak pokazywałeś trzecią, ukryty.
Gdzie był item?
W lewo. W lewo. A, to chyba o jedno wyżej, sorry, okłamałem ci. Albo niżej. No, tu jednak, sorry.
Jestem po lewej górze.
Tu jest woda, ciekawe, czy coś tu się respi.
Skoblin.
Ale chyba się nic nie respi. A jednak się respi, dobra. No to jak się respi, to można...
Tu łapiemy?
No jak się respią, to poki.
Swellow.
Ja mam słablu męskiego, no to można łapać.
Swablu?
No, męski.
O, Swablu.
A tylko żeby nie zabić.
Teraz, żeby tego nie zabić. Ej, ale ja nic nie mam słabego.
No właśnie też się zastanawiam, czym go uderzyć.
Chyba że o, robakiem go uderzę. Ale on ma 22 level.
To mój ma 30, kurde. Pursuitem? A spróbuję.
22 ciężko złapać.
No, bez obicia będzie ciężko.
Co jeszcze mam? Ferek ma.
Dobra, spróbuję go tym pursuitem, nie wiem, może przeżyję to. To nie jest mocny atak. Dobra, przeżył. Pół HP niech będzie.
No ja chyba spróbuję z tego robaka. Jest.
Wow. Chcę w Pokebola go. <laughs> Dawaj.
Ja też. Ale nie mam.
O.
Mam Great Ball. O, nie łapał.
Dobra, złapany.
Złapał się. Ale umieramy, what the fuck? Czy ja?
No.
Co z nim się stało? O, w końcu.
Coś, o, złapany.
Nickname for Swellow.
Tak. I mój będzie się nazywał Wata.
Mój się będzie nazywał.
No bo wygląda jak taki waciany bok. Ptaszkens, super ptaszkens.
Będzie Ptaszkens.
Dobra.
Jakby ktoś pytał, to mój ptaszgens ma 22 level.
Właśnie, trzeba dać mu eksprzera, to jest dobry pomysł.
O. Kacperek, dawaj.
W ogóle moja wata coś miała. Great Poland. Okej, oddaj.
Sumary. Guts. Ups attack if suffering. Nie fajnie.
A moja wata ma sumary?
Quick attack, quick attack, focus energy. Focus energy.
Natural Core. Heals upon switching out, okej.
Jest takes brawa.
Sings.
Wow, podkryty, fajne.
Hey, Sing. Fury Attack, Safeguard Mist. Super.
Double team. The user creates user copies of itself to raise its effectiveness.
Ta unikliwość ci boostuje.
Tak, wiem.
Okej. A tam item.
Nie mam mały level. A, jeszcze co miałem zobaczyć? Coś, coś.
O, tu 40 Fireplum. No okej.
Patrzmy, może jakiś ten fajny na niego. Fly na przykład.
No, w końcu będziesz mógł latać. W sumie też. <laughs> Obydwoje trafiliśmy latającego poka. Tak.
No. Ty, to zadaje 70.
No, w dwóch turach.
Dawaj ptaszkens.
Poison Bulb.
Zamiast double teama.
Dobra, tu pokazany Volcano Bitch. Trzymaj, mordo. Pokazuję ci to, patrz.
To jeszcze może mam coś jeszcze.
Paternat.
O, Toksika dam. To jest najlepsze.
Na niego tak nie wiem, czy to takie najlepsze. Ha, item. Safari Ball.
To był żart.
Ha.
Taki. Aerial Ace. Extremely fast attack against target.
O, tu jeszcze jeden item. Metal Cock.
Extremely fast attack? To znaczy?
Nie, po prostu, że szybki jest. Ale to nie ma priorytetu raczej. Po prostu trudno uniknąć. Znaczy, nie da się. Tak to że się nie da.
Dobra, na razie sobie to zostawię. Okej, lecimy dalej. Swellu.
No. To nieźle. Pyk. <laughs> Stanął sobie obok strażnika.
Coś mi nie idzie ta gra dzisiaj.
Staniak znowu prawie umarł. Na szczęście tylko prawie. Switchu.
O, widzę item. Dustox.
A tu trzeba kamień przesunąć.
Slang.
A, nie mam poka, który mógłbym kamień przesunąć.
White Herb. Drowzee, ale on brzydki.
Strength. Może ktoś się nauczyć? Może. Dobra, Wulcia, trzymaj ty.
Volcano Badge. Zmienimy sobie Pokémon.
Zamiast... Kurde, szkoda tego Sanity. Tym pewnie nie będę trafiać. Weź to.
Co?
W tym kamieniu po prawej jest item. Tak ci podpowiem.
Którym po prawej? To jest kamień po prawej?
W tym po prawej stoi samodzielnie.
Wow. Jezu, jakie to jest głupie.
Co?
W losowych miejscach zupełnie te itemy są tak.
No to jest stało osobno. Było widać, że jest inny.
Ale jak ktoś gra pierwszy raz, to kto sprawdza każdy kamień po kolei? Zobacz, ten też jest osobno. Ten też w ogóle jest osobno.
No to możesz sprawdzać. Ja tak czasami patrzę, jak sobie gram.
Nie no, super.
Jakieś randomowe przedmioty kliknę.
<laughs> Super.
Co? Nie robisz tak?
Nie, o nie.
Co? No to można będzie potekpić trochę te poki. 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Tak spić.
No to słaby ma trochę.
Myślałem o repelu, ale jak mówisz podekspić.
Znaczy no słaby ma słaby level, tylko chcę trochę potekspić moją watę.
Pidgeotto. Wysokie levele mają już.
No.
To jest do pchania w ogóle? Nie, to ci nic nie da.
Ta. Ale ten dużo nie da.
Nie. Ten można. Można to zepsuć?
No jak wyjdziesz, to odnowi się.
Aerodactyl. To jest rock też?
Ta.
Rock flying?
Rock Flying.
To trzeba zrobić surf.
Wszystkie skamieliny są rock, oprócz tej ostatniej geny. Tam stwierdzili, nie, nie damy im typu kamiennego, bo po co?
Ten w ogóle express. Nie, też nie dałem.
Nie. <laughs> Ups.
Tak, no, tak.
To może jednak wezmę repele, odpalę to. Bo jest mój repel. Mam w ogóle repele? Mamy repele, kurde, dawaj. Na trenerach się potekspi. No właśnie.
To za otwór.
No właśnie tam trzeba wkładać kamienie.
A tutaj jest zaawansowana geometria.
Wystarczy użyć mózgu.
Lol.
Wow, ale fajne to było.
Wow.
Przednia zabawa.
<laughs> Ciekawe, czy słaby Wata będzie się mógł czegoś fajnego nauczyć.
Can't ask.
Będę miał ze smoka.
Kondom.
Niby nie tak źle, ale kurde.
No Melo 2 razy 4 dostaje, nie?
Tak.
Explosion.
<clears throat> Trochę szkoda, że trafił nam się, znaczy mi się trafił Swellow przed geną z fairy typami.
No.
Chociaż nie, on dopiero...
W sumie smoki są takie... Co?
Chociaż on dopiero dostaje typ fairy w mega formie, więc w sumie nieważne.
Altaria? Ma mega formę jeszcze?
No i tam właśnie dostaje wróżkę.
Lol. Wróżkowe ataki i tak ma, nie?
Znaczy właściwie nie nauczy się wróżkowych ataków teraz. Dobra, item z góry czy z lewej strony?
Znaczy, no nie mówiłem o tym, co teraz.
Dobra, tego sobie wezmę.
Racja. Jezu, trzeba wybrać item.
TM36 Sludge Bomb w sumie jest dobry pomysł. Znaczy dobry wybór. No
Oh my god.
na przykład możesz zrobić to i wyjść z jaskini i wrócić ponownie po drugi.
Prawda? To się resetuje?
Tak.
Lol.
Tylko że będziesz musiał od nowa ten pierwszy kamień.
Blizzard. Nice. Ho, och.
Ho, ho, ho. Puk, pyk, pyk.
Ho, ho.
Ho, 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 ho. Pyk. Ty, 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 ty.
Chcę iść po ten item? No jasne, że chcę. Kur.
Pytanie. Mieć item, a nie mieć item.
Proste.
Tak, będziesz musiał, musisz jeszcze raz to przestawić.
Ko. Tak wiem.
Wow, jagódka przyda mi się. Najgorzej. Blaziken.
Tylko musi być taki agresywna. Mógłbym się od razu wyleczyć w sumie. To tak, tyle.
Blaziken. Another one. Psychic. Go die. Wata 32?
Szybko.
On miał 30.
A, to nie szybko.
Ja no, jakbym miał Luckiego, by szło szybciej.
Tak było. Padały też użyć.
Na czym miałem? Na nim chyba. Take. Tem. Give.
Rolando is dead.
Bag. Fresh water. Tu. Napij się wody.
Napij się, kurde.
O nie, przecież mi się...
Zapomniał o itemie. <laughs> O Celebi. Ale legendarna jaskinia. Tak jest trawiasty.
Telewi jest trawiasty, tak.
Psychiczno-trawiasty, dokładniej.
Tak.
Ty, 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 ty.
<laughs>
Co?
Szczęście miałem robaczy atak.
A.
Co to nagle tak tyle tych trawiastych?
Pozmieniłeś na <laughs> wodnego.
Jak miota Bellosoma.
Właśnie, co tam się stało?
<laughs>
I teraz myk, coś mu nie wychodzi i zablokowuje sobie jeszcze raz item.
Tak. Jest precyzyjnie wykonana robota.
Wow.
Dragon Scale, super, super, naprawdę.
To co ty na to, żeby zakończyć teraz odcinek na tym momencie?
Ja mówię nie.
Okej, no to w tym razie my się z wami żegnamy.
Ty się żegnaj.
<laughs> Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę.
Czekajcie, umrę jeszcze.
Widzimy się w następnym odcinku. Na razie i cześć, bao!
Nara.